No weź.
Władek im tu podpowiada, bokiem trzeba.
No komu się zasłaniam?
Tu oglądamy chłopaków, Władek sobie zażyczył.
Ej, tata, którego wolisz, z beretem czy czapką?
Z beretem czy z czapką? Obaj są dobrze
Beret. Wyjajowani.
wyjajowani.
Ja dwa.
Obu wolisz? A ty, Barbara, zdradzisz, co się tutaj gotuje?
Ja z beretem.
Się gotują gotowce. I się film składa.
Czyli gotują gotowce. Pierogi i kartacze.
I wal, tato, gdy on wchodził, to pierwsza paczka musiała.
Pierwsza paczka. Rozwaliło się.
Szybę wybił prawie.
No, on, oni tu myślę jeszcze, żeby tylko szybę wybili, to by było dobrze. Oni tu jeszcze gorsze rzeczy, myślę, odwalą zaraz. Bo oni zawsze coś odwalają.
Oj, takie... Tato, gdy on y, tak robił, to on pole, to paczka do, do przodu, a on do okna tam na, do góry.
Się powodzi. No. No właśnie. No właśnie.
<laughs>
I tacy to są goście właśnie.
Nie, siedział w koszu. Głową przy koszu.
Wygodnie ci tam, Matysia?
Tak. Na tych poduszkach wygodnie.
Słucham?
Na tych poduszkach wygodnie.
Okej, dobra.
Chciałam... Ile ci wyszło tego filmu twojego?
U mnie ponad pół godziny.
To u mnie dwadzieścia siedem minut.
To to jest pięknie.
Także tak. Będziecie mieli co oglądać.
Ej, patrz, ja...
Wreszcie nie będziecie musieli marudzić, że... Znaczy marudzić, nie no, zgłaszać takich postulatów, żeby filmy były dłuższe.
Nie no, pasują mi tutaj te, te szafki i te wieszaki. Bardzo. No nie, dzieciaki?
Wtedy można trochę schować te buty.
Słucham?
Wtedy można trochę schować te buty.
Tak, ale wiesz co, najbardziej to mi pasuje tutaj o to, że tu są, tu są raz, dwa, trzy podwójne, raz, dwa, trzy podwójne, siema, duże lustro, tu też jest lustro.
Mi się zawsze, mi się bardzo podobają te dwa kwiatki.
Tak?
No.
No, mnie się ten bardziej podoba, zdecydowanie.
No, mi też.
Yy, już, już jest dwadzieścia stopni tutaj, tak na dzień dobry.
Będzie ciepło bardzo.
No, będzie, na pewno.
O, mówiłam, mówiłam o tych właśnie wieszakach wczoraj. Znaczy, Jezu, dziś.
Tu mamy jeszcze jedno lustro. No, te lustra tutaj robią dobrą robotę. Tak uważam. Tu już się grubo grzeje. Wszystko czyściutkie, pięknie.
Super się. A, i pewnie go wyrzuci, tak? To mata? Pewnie tak. Nie wiem. Tata, on zgubił sobie e, tą instrukcję i on teraz e, stworzy tak, jak zapamiętał, a zapamiętał tylko kilka.
Co? Aha, no to, to na pewno coś odwali. O, tu jest jeszcze jedno lustro.
Nie chcesz tego kanapę na buta?
Basiula, wiesz, ile tu jest luster?
Wiem. To jest w ogóle super.
Tak.
Takie to jest.
Raz, dwa, trzy.
No.
Raz.
W Zakopcu mamy identyczne.
Tak. No to jest to ikeowe lustro, nie?
Równie bardzo nam się podobają.
I u dziadków Jacków też takie jest, tylko że w kuchni.
Mogłoby być u dziadków Jacków?
No, jest takie. No jest takie.
W kuchni?
No w kuchni jest.
No ale nie takie białe.
Gdzie u dziadków Jacków? W kuchni?
No jest tam chyba lustro, ale nie takie białe.
No jest takie.
Chyba nie białe, nie?
Ale większe na pewno.
Możliwe. Możliwe, możliwe. Z czym mają pierogi?
O, zobacz!
Z serem.
Z serem.
Już coś zrobił. Źle.
Już coś odwalił?
No tak, bo nóżkę ma. Wszystkie nóżki ma złe.
Nie, to światło tutaj to bym zmienił na ciepłe.
Ale to się nie da tak łatwo zmienić, bo to jest ta listwa, nie?
Zdecydowanie. No, trzeba ją całą tak. Ale to tam.
No, sama mówiłaś, że nie można jeść.
Bo to jadłam.
Czekajcie, uwaga, spójrzcie. Hej. O, pięknie, dobra. Tu mamy.
Ej, przecież taki bałagan zrobił.
Na wyposażeniu takie rzeczy są.
Ej, dlaczego oni mają sztucz... Dlaczego oni mają taki zabawkowy kominek?
Zabawkowe, no bo to wszystko jest takie zabawkowe, przecież to jest bajka dla dzieci.
Oni też są zabawkowi.
No. <laughs>
Przecież to akurat widać.